Chrystus zmartwychwstał. Prawdziwie zmartwychwstał. Witam Cię serdecznie na kanale Między Życiem a Wiarą. Dzisiaj jest poniedziałek, akurat teraz jak nagrywam, to jest wcześnie, rano. Jest to odcinek czterysta dziewięćdziesiąty na kanale Między Życiem a Wiarą. Bardzo serdecznie Państwa witam wszystkich, którzy oglądacie stale. Jesteście moimi widzami. Bardzo Wam za to wszystko dziękuję, za lajki, za komentarze, za subskrypcje. W tej chwili to jest troszeczkę inaczej zmienione tło w tych moich, w tej mojej tej całej no, pracy. W tamtym odcinku wam zacząłem mówić o nim, ale to będzie specjalny odcinek na temat tego całego, tej całej scenografii, tej sceny. Przedstawiałem Wam orędzia do Małgorzaty, a dzisiaj chcę Wam przedstawić orędzie do Żywego Płomienia z roku dwa tysiące dwudziestego drugiego i to będzie z Michałowic koło Krakowa z dwudziestego czerwca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. To jest przekaz tysiąc sto dziewięćdziesiąty trzeci. Duch Święty będzie mówił. To jest odcinek mój nagrany sto dwudziesty pierwszy, trzydziestego pierwszego lipca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. W tamtym odcinku powiedziałem, że Kościół Chrystusa Króla w Rzeszowie jest na ulicy Lisa Kuli. Tam jest pomyłka. Kościół się znajduje, to jest boczna ulica Lisa Kuli, księdza Jałowego. E, druga rzecz, jak się patrzy na tę całą scenę, którą tutaj zrobiłem, to całe prze, y, to koło, to zacząłem omawiać w tamtym, w tamtym odcinku. Kolor biały, który jest wewnątrz i na zewnątrz, oznacza ducha. I on jest tak, te kolory brązowy, zielony, czerwony i niebieski i są takie zamaziane białym. Dlatego, że w Piśmie Świętym, w Księdze Rodzaju, na samym początku <clears throat> jest napisane, że Bóg stworzył cały wszechświat, wszystkie planety, wszystko co tam istnieje i na końcu stworzył człowieka i tchnął w niego e, życie. Tchnął, czyli e, z siebie dał, czyli z ducha. Energia, która to wszystko napędza, e, pochodzi od Boga. Jeżeli chodzi o krąg e, wewnętrzny, ten tam jest trzy części. To są trzy części. U góry jest takie jedno żółte kółko, potem jest po lewej stronie i po prawej stronie. I to jest tak zwany e, tron Boży i to jest Isz, Asz, Esz. E, I to znaczy dokładnie <clears throat> Bóg zasiada na cherubach. Nazywają się oni Isz, Asz, Esz. Cheruby. Bóg zasiada na cherubach. Te obrazy, opisy należy rozumieć alegorycznie. Jest to anioł życia, który jest na głowie Pana Boga w postaci rozumu. To jest Isz. E, ma on dar poznania. Drugi anioł jest to anioł słowa. Jest on na oddechu Pana Boga. To jest Esz. I Isz, Asz, Esz. To był Asz, a teraz Esz. Trzeci jest to anioł miłości, który jest na sercu Pana Boga. I to wszystko powstaje z tych trzech osób boskich. Boga Ojca, Boga Syna i Boga Ducha Świętego. E, jeżeli chodzi o to, jak patrzycie na wprost, ten trójkąt i to kółko, to może oznaczać atom, kwark, atom, ale on jest też zbudowany z natchnienia Boga, z myśli Bożej. I to jest w Księdze Rodzaju na samym początku, gdy Bóg stwarza świat. E, wszystko, co patrzysz, to jest krąg. Jako krąg to jest po prostu figura geometryczna doskonała. Określa, tak jak powiedziałem, każdy atom, kwark. E, może określać e, wszystko człowieka jako jednostkę, jako rodzinę, e, jako kółeczko, co nie? Może określać jako parafię, diecezję, naród, kontynent, ziemia w całości, to cała ludzkość po prostu. To jedno kółko może aż tyle mieć znaczeń. Ten zewnętrzny krąg w środku co są, to są e, kręgi, które są czerwoną linią, bo wszystko jest odkupione przez Boga na krzyżu. Cała ludzkość, wszystko co jest stworzone e, jest dla ludzi, z miłości Boga. I to jest w rzeźbie w środku, tam cztery serca i serce Maryi Niepokalanie Poczętej, wtopionej w Najświętsze Serce Pana Jezusa, ale jest to Trójca Przenajświętsza, Unia Miłości, więc jest wtopiona w, ser- w trzy Boże serca. E, jak w tamtym odcinku i tam w komentarzu pan Andrzej pisał, że te objawienia w latach pięćdziesiątych o dogmat współodkupicielki Maryi jest nieuznany przez Kościół, po prostu zlekceważony totalnie, ale w rzeczywistości, jak się dokładnie analizuje wszystkie teksty, to Niepokalana Poczęta Maryja, Matka Boga Człowieka, jest absolutnie współodkupicielką ludzkości. I ja to pokazywałem we wszystkich tych e, odcinkach. Jeżeli popatrzycie na to kółko, to ono określić może paciorek jeden różańca. Różaniec jest modlitwą medytacyjną i na tych, e, co patrz, patrzycie teraz, są takie podwójne czerwone kółka małe na godzinie drugiej, czwartej, e, Dobrze gadam? Tak, czwartej, szósta, siódma, yy, bo to są co dwanaście minut, żebyście pamiętali. Te czerwone kółka to jest co dwanaście minut, to jest na dwanaście minut po, po, potem dwadzieścia cztery minuty, trzydzieści sześć i czterdzieści osiem minut i potem wchodzi na zero. To jest, każda jedna godzina jest po, na tarczy zegara, na okręgu jest po, podzielona na pięć części różańca. E, I tutaj jest bardzo ważne zrozumieć, że to jest zawarta całość. E, jeżeli popatrzycie na e, górne duże krągi, to jest godzina dwunasta do godziny piętnastej, to jest jedna czwarta, to jest kwadrans, jedna czwarta godziny. Różaniec się składa z czterech części. Radosnej, to jest od dwunastej do piętnastej, od piętnastej do szóstej to była pierwsza radosna, druga jest światła. E, od cudu w Kanie, od chrztu do ustanowienia sakramentu kapłaństwa i Eucharystii. I później jest od męka pańska, to jest od szóstej do, do dziewiątej, to jest ta następny kwadrans i to jest część trzecia, bolesna, i ona się zaczyna od wyjścia z wieczerzy i jedzie się aż do ukrzyżowania. I później jest ostatnia od dziewiątej do dwunastej, to jest ta ostatnia część różańca i ona się zaczyna od zmartwychwstania do ukoronowania Niepokalanej Poczętej. Wszystkie te wydarzenia się dzieją przez Maryję i to ona jako człowiek ponosi to wszystko, współudział w całkowitym cierpieniu Boga. Te czerwone krążki pokazują po prostu, że wszystko zostało odkupione, ale to dalej. Dzisiaj się chcę przedstawić, bo się nie zmieszczę w czasie. W Michałowicach Duch Święty mówi: Jam jest Duch Święty, trzecia osoba Trójcy Świętej, tchnę tak jak chcę i pragnę tak jak zachodzi potrzeba, tak jakie mam możliwości działania w was. Pragnę dziś przekazać przez Ciebie żywy płomieniu moją świętą wolę. Pragnę, aby otworzyły się na oścież ludzkie serca na moje w nich działanie. Otwórzcie się, a ja dokonam reszty. Kocham was niezmiernie, o dziadki, i pragnę ze wszech miar waszego wiecznie trwającego szczęścia i radości. Tak bardzo pragnę was i poprzez was działać, to wy sami buntujecie się przeciw Bogu, przeciwko mnie, przez oddanie swej duszy wszelkim nieprawościom, rozpuście, wszeteczności, a to jest prosta droga demona złego ducha, wiodąca ku przepaści, piekielnej czeluści. O wiele częściej kroczycie z wielką, dziką radością w sercu drogą zatracenia, aniżeli ścieżką zbawienia. Ja jeszcze tutaj przerwę, przepraszam panie, ten krąg pokazuje też miejsce, bo to jako ziemia, to piekło znajduje się w środku ziemi. Tak jest, ja to będę czytał. A wszystko, co jest poza ziemią i na ziemi jest, na ziemi to jest ten kościół walczący, a poza kręgiem to jest nieskończoność i to jest, nie wiem, niebo określić można, cały wszechświat, wszystko. Ale wszechświat też się ten cały zrobiony, stworzony, ci gwiazdy, planety, znajduje też w okręgu takim. E, tak to wszystko wygląda. Ja jednak pragnę siać moją mi- miłością, pragnę się wam udzielić, udzielać. Nie lubię być bezczynny, trwać w bezruchu. Miłuję wszelkie dobre akcje. Moją odwieczną specjalnością jest przenikanie wszystkich i wszystkiego. Nie istnieje miejsce, gdzie się nie dostanę. Docieram, docieram nawet na dno piekła, a w nim działam z konieczności, nie z radości, tylko po to, aby mógł nawet w tym miejscu istnieć każdy potępiony człowiek i anioł. Stąd na tej mojej grafice są te takie białe maziaki, ponieważ moc Boga przenika wszystko, nawet piekło. Tam tu Duch Święty mówi, że tam też jest i podtrzymuje życie. O to chodzi. Pragnę jednak was i poprzez was działać do woli. Pragnę nieść Bożą miłość, lecz człowiek czasem kroczy drogą bez powrotu. Drogą bez wyjścia, autostradą demona. Chcę was uświęcać i ożywiać, tak jak zdołam, tak jak potrafię, lecz to wy sami mnie i moje święte działanie ograniczacie, stawiacie mi opór, narzucacie swoje dla mnie ograniczenia, a wasze wybory dość często, często podążają do syna zatracenia. Według anioła szatana podążają do syna zatracenia, upadłego anioła szatana. To wasza wolna wola stoi mi na przeszkodzie do pełnego działania waszej duszy. Jeżeli ktoś z was zechce, abym działał w jego sercu, w jego sumieniu, niechaj mi na to pozwoli. Niech otworzy swoje serce na moją świętą obecność. Wielokrotnie Trójca Święta i Maryja mówili o dobrym rozeznaniu w postaci dobrowolnego oddania się w niewolę Trójcy Świętej przez niepokalaną lub w niewolę niepokalanej. Samo takie oddanie pomija konieczność wszystkich ważnych decyzyjności. Dopiero wtedy mogę owa was swobodnie działać, przenikać i ożywiać.
i tym podobnym. W praktyce przychodzę do was i działam, oddziaływuję na was, wzbudzam w was dobre chęci i pragnienia, także wyższych uczuć, a największym jest pragnienie dostosowania się do wymagań Trójcy Świętej, próba jej naśladowania. Nikt nie zdoła niczego uczynić, postąpić w dobrym bez mojej pomocy, bez mojej świętej obecności. Jestem bardzo pracowity i głęboko zaangażowany. Bez mojej pracy, bez mojego zaangażowania nikt by niczego nie uczynił. Nie było, nie byłby do niczego zdolny. Kim jestem? Jestem Bogiem, jestem żywą osobą Bożą, czującą, kochającą. Jako gołębica ukazuję się, bo to mój ulubiony symbol. Najpierw jednoczę z sobą Boga Ojca z Jezusem Chrystusem przez unię miłości trzech świętych Bożych serc. Jako Bóg, każda osoba Boża posiada serce. Ono jest centralną częścią każdej osoby Bożej. Żywy płomień został wpuszczony do wnętrza serca Trójcy Świętej i Maryi. Widział on, jakie te serca są najmocniej działam w Bogu Ojcu i w Jezusie Chrystusie. Tylko osoby Boże są w stanie w pełni wykorzystać mój potencjał. Beze mnie i mojego świętego działania nie istniałaby Unia Bożej miłości trzech Bożych serc. Ojciec Niebieski całkowicie się oddał Jezusowi Chrystusowi i mnie. Jezus oddał się całkowicie Ojcu Niebieskiemu i mnie, a ja także całkowicie oddałem się Bogu Ojcu i Jezusowi. Trzy oddzielne osoby Boże przez Unię Miłości stanowią jednego Boga. Każda osoba Boża w pełni otworzyła się na siebie nawzajem. To wzajemne przenikanie się i działanie tworzy doskonałą jedność. Każda, nawet najmniejsza decyzja, myśl i działanie jest aprobowana, akceptowana wspólnie. Gdy ja działam, działa także Bóg Ojciec i Jezus. Gdy działa Bóg Ojciec, działa też Jezus i ja. Gdy działa Jezus, równocześnie działa Ojciec Niebieski i ja. Wszystko wiemy, przewidujemy, bo taka jest Boża natura. Z całego stworzenia najbardziej Bog, Boga jest Maryja. Ona w pełni poddała się działaniu i oddziaływaniu Trójcy Świętej. Trójca Święta z chęcią Zajęła się jej duszą. Każde działanie Maryi jest ogarnięte jednoczesnym działaniem każdej osoby Bożej. Nie da się kochać bez Boga, a Boża miłość jest niczym nieograniczona. Boża miłość sama w sobie nigdy nie czyni zła. Zawsze jest święta i doskonała. Maryja zawsze trwa w Bogu, jednoczy się z Bożą miłością w taki sposób, w takim stopniu, w jakim jest w stanie wytrzymać to jej dusza. Trójca Święta nie może w niej działać tak, jak na siebie nawzajem, bo to mogłoby spowodować dezintegrację jej duszy, a to spowodowałoby daleko idące, bardzo złe konsekwencje. A na to nie może pozwolić święta Boża sprawiedliwość. Maryja przyjęła bardzo wiele darów i łask Bożych. Jej pojemność duszy jest największa, większa od wszystkiego stworzenia, wielka na tyle, że gdy Maryja w pełni otworzy się na jakąś duszę, ta mogłaby z tego powodu ulec bardzo poważnemu uszkodzeniu. Miłość Boża w Trójcy Świętej i Maryi jest bezwzględnie czystą, świętą, doskonałą, bez jakiejkolwiek skazy lub zmarszczki. Miłość kocha, działa, poświęca się. Trójca Święta cała oddała się do dyspozycji Maryi. Maryja cała oddała się Trójcy Świętej. Podjęła się pracy ratowania każdej możliwej duszy od jej smutnego końca w miejscu wiecznej pokuty, w jeziorze ognia i siarki w piekle. Sama Maryja także nie da rady, bo to do was, ludzi dobrej woli, zwraca się Trójca Święta i Maryja z prośbą o pomoc modlitewno-pokutniczą do ratowania duszy. <coughs> Przepraszam. Potrzeb jest wiele, bo mnóstwo jest dusz do uratowania. Ja chcę, aby kto czyta te słowa, teraz otworzył swoje serce na mnie i moje działanie, ale przez Maryję. Chcę, aby we wszystkim była obecna, we wszystkim mogła pośredniczyć. Dlaczego ona? To Maryja jako pierwsza oddała się bez reszty do dyspozycji Trójcy Świętej. To ona oddała dobrowolnie ka- każdą cząstkę swej duszy, każdy atom swojego ciała Bogu do dyspozycji. Trójca Święta przyjęła jej dary, jej ofiarę i posługuje się nią jak sobą, a ona chętnie oddała się wszelkiemu Bożemu działaniu, Bożym wymaganiom.
Bóg jest czysty, święty, doskonały pod każdym względem. Nikt nigdy nie jest w stanie cokolwiek złego mu zarzucić. Maryja maksymalnie upodobniła się do Boga. Trójca Święta napawa się doskonałą miłością Maryi. Ona napawa się doskonałą miłością Trójcy Świętej. W ogniu Bożej miłości odczytuje każde, nawet najmniejsze drganie Bożego Serca. Maryja stara się czynić, co tylko zdoła, aby pomóc Trójcy Świętej zrealizować jak najwięcej Bożych pragnień. Największym pragnieniem Boga i Maryi jest ratunek wszystkich dusz od wiecznego potępienia, od piekła. Mimo swojej wszechmocy i aktywnej pomocy Maryi zbyt wiele dusz ginie na wieczność w piekle, a Trójca Święta i Maryja tego nie chcą. Chcąc ratować duszę, do tego niezbędni są pomocnicy, ci, którzy się modlą, poszczą i umartwiają. Ja ofiarowuję wam impuls za impulsem do działania, do wszelkiej dobrej aktywności. Niestety, rzadko kto chce odbierać i wcielać w swoje życie to, czego my pragniemy. Upadli aniołowie usilnie pracują nad waszym zatraceniem, na tym, abyście trafili na wieki do miejsca wiecznej pokuty, do jeziora ognia i siarki, do piekła. Niestety zbyt wielu ludzi słucha się tego, co mówi demon, tego, co przekazuje, jednocześnie zamykając się na Boży głos, na Bożą mowę. Wybierając, każdy człowiek musi się trudzić, zarówno wybierając Boga, jak i szatana. Wy o wiele lepiej spójrzcie na wszelkie konsekwencje dokonywanego przez was wyboru. Jak macie się trudzić i wysilać, czyńcie to na Bożą chwałę, a nie dla zaspokojenia ambicji Lucyfera i jego aniołów. Dlaczego nie chcecie własnego dobra, a z chęcią pracujecie nad swoją zgubą? Nigdy nie słuchacie, nigdy nie słuchajcie szatana. Nigdy nie, nie wbijajcie się w pychę, bo ona was zawsze gubi. To z pychy człowiek zaczyna nienawidzieć, czuć odrazę, niechęć, złość, wszelki gniew. A to nie pozwala wam wejść do nieba. Nie ma rzeczy, której nie można darować, przebaczyć. Jest wielu, którzy chcą zmiany, pragną coś zmienić, naprawić w swoim życiu, lecz niestety nie umieją, nie potrafią tego uczynić.
Te osoby doświadczają braku mojej obecności. Zechcijcie prosić mnie o moją moc, o, pom- o moją pomoc, o światło, o potrzebną siłę, a zawsze chętnie udzielę wam moich darów i łask. Proście mnie o moje dary i owoce przez Maryję, bo tylko ona jest w stanie wyprosić wam o wiele więcej, bogaciej i hojniej. Proście mnie o światło, dary i owoce, a ich wam udzielę. Obecnie większość ludzi znalazła się w amoku działania syna zatracenia Antychrysta. Na razie działa on w ukryciu, a Lucyfer i jego źli aniołowie są bardzo inteligentni. Już dawno temu demony ułożyły plan zniszczenia Kościoła od wewnątrz i od prawie dwustu lat wcielają ten plan w życie. To demony pomogły ludziom rozwinąć wszelkie technologie, zwłaszcza kino, telewizję i internet. Mając to w garści, manipulują wielką ilością ludzi na raz. Dlaczego dziś szatan może o wiele więcej niż dawniej? Szatan może dziś o wiele więcej, bo posługuje się złymi ludźmi masonerii i iluminatów. I iluminatów. Zajęli najwyższe stanowiska w Kościele Świętym. Rozkładają Kościół Święty od środka. Dawniej biskupi walczyli z szatanem, dlatego było mu tak bardzo trudno działać w świecie. Obecnie większość biskupów jest niewierząca. Z chęcią wypełniają dyrektywy Lucyfera. Już nie walczą ze złymi duchami. Udają, markują walkę, by zachować jedynie pozór. Nie mając oporów ze strony Kościoła Świętego, demony rozwinęły z powodzeniem swoje działanie. Posługują się nowymi technologiami, pomagają ludziom wcielać je w życie. Dzięki tej nowoczesnej technologii <coughs> przepraszam, sprawują kontrolę nad naiwną ludzkością. Nie będę wam opisywał szczegółów, bo je znacie z różnych źródeł. Jak macie walczyć, także była niejednokrotnie o tym mowa. Przestańcie godzinami wpatrywać się w telewizory i ekrany komputerów. Nie dajcie się manipulować mediom. Zechcijcie trochę pomyśleć. Nie dajcie się oznakować znakiem bestii chipem R F I D.
ani tym, co serwują wam w szczepionkach. Ja pragnę, abyście zechcieli się dobrze przygotować do zbliżającego się wielkimi krokami oświetlenia sumień światłem świętej Bożej sprawiedliwości. Oczyście swoje dusze w sakramencie pokuty. Uporządku-, uporządkujcie wszystko to, co macie w nieładzie. Nade wszystko swoją własną duszę. Czyńcie, co tylko zdołacie. Jak najlepiej przygotujcie się do tych dni, do tego czasu. Resztę pozostawcie mojemu świętemu działaniu. Kochane słodkie dzieci światłości, miłe mojemu świętemu sercu, tak bardzo was kocham, tak bardzo miłuję i pragnę, abyście nie zawiedli mojego do was zaufania. Z miłością wykonujcie to wszystko, co jest zgodne z wolą i myślą Bożą. Kocham was, bo mam dla, wa, dla was wiele miłości, więcej niż dla innych stworzeń. Tak bardzo pragnę, abyście odwzajemnili moją miłość do was. Niestety bardzo ogranicza moje was działanie wasza wolna wola. Już niejednokrotnie mówiliśmy, co należy uczynić. Mianowicie wystarczy oddać się Trójcy Świętej w dobrowolną niewolę miłości przez Niepokalaną. Takie wasze dobrowolne oddanie przekazuje wszystko Bogu, a ster nad waszym bytem i życiem wkłada w dłonie Maryi. Szatan tak łatwo się nie podda, a wy niestety będziecie musieli z nim walczyć, z tym, co wam będzie proponował do końca swojego życia, do końca swoich dni. Nie lękajcie się jednak, nie zniechęcajcie się, bo już jako Boży niewolnicy będziecie pod specjalną ochroną, a do boju i w waszej obronie przystąpi Niepokalana, a ona jest w takim starciu zawsze zwycięska. Kocham was niezmiernie, moje dziateczki, i z miłością przytulam do wnętrza mojego świętego serca. Wszystkim czytającym i słuchającym błogosławię w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Kocham was niezmiernie mocno, o moje słodkie dzieciny. Czy pozwolicie mi was i przez was działać? Czy pozwolicie przemieniać siebie i innych? Pozwólcie mi was napełniać Bożą miłością. Czy pozwolicie mi na to, Ufajcie. Nie dajcie się złowić sidła ojców wszelkiego kłamstwa. Co wam jeszcze uczynić? Co mam jeszcze uczynić, aby się wam zechciało chcieć podążać drogami zbawienia? Jednak ja mimo wszystko, pomimo waszej grzeszności i krnąbrności, wszystkie was bardzo mocno kocham, choć na to nie zasługujecie. Duch Święty. <coughs> Przepraszam. Ja, kończąc, zanurzam was wszystkich w krwi mojego Pana Jezusa Chrystusa. E, najdroższa krwi Jezusa Chrystusa, przelana za nas na krzyżu. Pobłogosław wszystkich tych, którzy to oglądają. Miej ich i ich rodziny w swojej opiece. Najdroższa krwi Jezusa Chrystusa, przelana za nas na krzyżu. Pobłogosław cały stan kapłański, cały biskupów, kardynałów i wszystkie osoby konsekrowane i miej ich wszystkich w swojej opiece. Najdroższa krwi Jezusa Chrystusa, przelana za nas na krzyżu, pobłogosław cały rodzaj ludzki, miej go w swojej opiece. Amen. Nara.